Mogę się założyć, że na pewno znajdzie się ktoś, kto powie, że zmalało, no bo przecież tutaj dziesięć do minus piątej. Co to znaczy dziesięć do minus piątej? zero przecinek raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Na piątym miejscu po przecinku jedynka, co jest na pewno większe niż zero, czyli stężenie naszego jodu oczywiście wzrosło. Nie było go w ogóle, teraz wynosi tyle moli na decymetr sześcienny. W jakim czasie to się wydarzyło? W ciągu dziesięciu sekund. Każą nam tutaj obliczyć średnią szybkość reakcji tworzenia jodu, czyli w przeliczeniu na ten jod w tym czasie. Szybkość reakcji to jest, jak zmienia się, tutaj liczymy względem produktu, więc jak zmienia się stężenie produktu na jednostkę czasu. Stężenie naszego produktu zmieniło się od zera do dziesięć do minus piątej, czyli o ile? No różnica tego czasu oczywiście to jest dziesięć do minus piątej mola na decymetr sześcienny przez, w jakim to czasie się wydarzyło? dziesięć sekund. Tu jeszcze do końca nie rozerwane, ale już tutaj może zakombinować to nowe wiązanie. Dlaczego? Dlatego, że obniża się wówczas energia. Jednocześnie zobaczcie, że zachodzą dwa procesy. Pękają stare wiązania. Ten układ pobiera cały czas energię jeszcze ze zderzenia, bo to nie jest tak, że oni sobie tak stoją, tak jak tutaj, oni tak wyglądają, tak? Oni lecą. Lecą, to jest klatka stop i teraz tak, jeszcze stare się nie rozerwało, ale już tutaj łapie sąsiadkę, żeby się nie przewrócić. Czyli jest taki moment, tak jak tutaj ci panowie, oni to na pewno mają wysoką energię. Oni chcą tę energię obniżyć. Jak? Muszą się zdecydować, w którąś stronę. Albo tutaj się mocniej złapią, albo tutaj się mocniej złapią. Ten moment, kiedy jest najwyższa energia, to jest właśnie ten kompleks aktywny. Stare wiązania jeszcze nie rozerwane, nowe wiązania jeszcze nie wytworzone. Najwyższa energia, w którąś stronę to musi iść, w którą? Obojętnie, może się cofnąć do tego, co było. Wytworzyły się wiązania? No tak, wytworzyły się te stare, które były. Są szczęśliwi? Tak, znowu mają niską energię. Albo mogą pęknąć do końca stare wiązania, jak to w życiu czasem bywa, wiecie, i wytworzą się nowe wiązania. Są szczęśliwi? No też są szczęśliwi. Dlaczego? Dlatego, że w momencie zderzenia, kiedy wytworzył się kompleks aktywny, on miał najwyższą energię i ten układ musiał się zdecydować, w którą stronę iść. Albo w jedną, albo w drugą. Ale w momencie, kiedy już się zdecyduje, to już nie ma odwrotu, jak to w życiu.
Jest stała, to znaczy, że szybkość reakcji zależy od stężenia A?
Mhm. Nie, od substratu B.
Nie. Od substratu B. Ok, czyli względem A to będzie reakcja którego rzędu?
Y, Zerowa,
Zerowego, a względem B, jak dwa razy zwiększę, to szybkość dwa razy wzrośnie.
czyli pierwszego rzędu.
Pierwszego. Ok, czyli równanie kinetyczne podyktuj Samuel.
Mhm.
V równa się.
Mhm. Czyli równa się K mm, razy A do pierwszej, stężenie A do pierwszej.
Tam powiedziałeś, że nie zależy od A, że A jest do zerowej.
Y, Aha, czyli to będzie. Mm, ja teraz pomyliłem.
Ja, ja napiszę to, co ty powiedziałeś.
Mhm.
V równa się K razy. Stężenie A powiedziałeś, że od stężenia A jest do jest zerowego rzędu, a B jest proporcjonalnie, czyli pierwszego. No to cokolwiek do zerowej, to i tak wyjdzie jeden. Czyli Samuel ostatecznie V równa się K razy B.
B.
Koniec.
Aha, czyli w ten sposób. Dobrze. Mhm.
Dobra, i ostatnie macie jednostkę stałej szybkości K wyznaczyć, broń Boże tego nie uczycie na pamięć. K to będzie V przez stężenie B, czyli jednostka z tej stałej szybkości K to będzie jednostka po prostu z szybkości reakcji przez stężenie, ojej, przez stężenie tego mojego B.
Czyli jeżeli mamy ciepło reakcji wydzielone, to mamy proces egzoenergetyczny. Dobra, a podpunkt B jakbyś zrobiła?
No to ja tutaj napisałam, że jest to linia ciągła,
Dobrze?
ponieważ że linią ciągłą zaznaczono reakcję z katalizatorem, ponieważ wtedy jest niższa energia aktywacji.
Dobrze, czyli linią ciągłą zaznaczono przebieg procesu z udziałem katalizatora.